Witajcie w kolejnym fotozwiadzie. Ja mam na imię Jan i mówię do Was z Norwegii. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć na pytanie, czy da się zastąpić głowicę gimbalową jakąś inną głowicą kulową. Najpierw chciałbym Wam pokazać materiał, który nagrałem wcześniej i gdzie próbowałem użyć tej głowicy, którą mam w tej chwili w dłoni. Jest to głowica Benro G X trzydzieści pięć. Zaraz pokażę Wam próby zastosowania tej głowicy z zamontowanym dużym zestawem Nikon D pięćset i obiektywem pięćset milimetrów. Jak słyszycie, łabędzie krzykliwe są na miejscu. Za chwilę zejdę na dół i być może zrobię jakieś zdjęcia, albo i nie. <laughs> Jak nie, to sobie tylko posiedzę. Nie będę nawet próbował się ukrywać, bo ptaki oczywiście zdają sobie sprawę z mojej obecności tutaj. Mam zamiar sobie po prostu usiąść, poczekać, aż wszystko się uspokoi i wtedy jest duża szansa, że te ptaki same do mnie podpłyną. Zajmę sobie teraz jakąś dogodną pozycję, jak najbliżej lustra wody. Usiądę i zobaczymy, co się wydarzy. Pierwsze ptaki już zaczynają do mnie podpływać, a siedzę tutaj dopiero pięć minut. To są bardzo ciekawskie stwory. <laughs> Mam na myśli łabędzie krzykliwe. Gęsi są trochę bardziej ostrożne. A nic, ubiorę sobie czapkę, co bym tak nie świecił tą łysiną. I poczekamy. Są dorosłe osobniki, są też młode. Bardzo łatwo je odróżnić. <laughs> No w tej chwili trochę nieciekawa poza. Pięknie widać sposób żerowania łabędzi krzykliwych. Dobrze też je słychać. <laughs> Trochę się zrobiło teraz głośno, bo tam przelatują trzy czaple i łabędzie poczuły się zaniepokojone. Jednak cały czas zbliżają się do mnie. Może nie ma za specjalnego światła, to i nie liczę na jakieś specjalne ujęcia. Nie zabrałem też, jak widzicie, mojej głowicy gimbalowej, bo chcę trochę potestować tą głowicę kulową, którą mam zamiar ze sobą zabierać na jakieś górskie wyprawy. Chodzi o to, żeby nie zabierać dwóch głowic, gimbalowej i kulowej. Po prostu chcę zredukować wagę. Zaczynam jednak coraz bardziej odczuwać ciężar dźwiganego zestawu, sprzętu do vlogowania i tym podobnych. No, zbliżają się, zbliżają powoli. Raczej nie wykazują dużych oznak niepokoju. Widać, że są bardzo zaciekawione. Zwłaszcza te dwa. Tam w tle ich kumple się wydzierają. Stąd właśnie ich nazwa. Krzykliwe. A teraz pięknie widać młodego osobnika. Zastosowanie głowicy kulowej ma oczywiście swoje minusy. Nie jest to tak wygodne jak gimbal. To co, spróbujemy jakieś zdjęcia zrobić. Ptaki są bliżej. To zobaczymy. Na razie używam Nikona D pięćset. Jeśli te łabędzie zdecydują się podpłynąć bliżej, to zrobię jeszcze jakieś zdjęcia moim drugim aparatem. Przed chwilą ktoś albo coś spłoszyło ptaki po drugiej stronie. Wszystkie poderwały się do lotu. Nie wiem, co to było. Może bielik, ewentualnie jakiś człowiek. Na razie nie widzę przyczyny tej paniki. Najbliższe łabędzie krzykliwe w tej chwili znajdują się ode mnie jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów. Prawdopodobnie jeśli zamaskuję twarz, ptaki podpłyną jeszcze bliżej i zaraz to sprawdzimy.
Kiedyś już to sprawdzałem, że jeżeli siedzimy, tak jak teraz ja, no powiedzmy niezamaskowane jakieś tam ubranko, dla ptaków to nie jest żadne maskowanie. Jeleniowato one nie zauważą tych wszystkich odcieni, ale ptaki doskonale wiedzą, zdają sobie sprawę z obecności mojej tutaj. I tak jak mówiłem, sprawdzałem kiedyś, siedziałem tak jak dzisiaj. Raz siedziałem z twarzą niezakrytą, a raz zakrytą. I patrzyłem, akurat to były gęsi, jak blisko gęsi podpłyną do mnie. No i okazuje się, że <laughs> maskowanie twarzy bardzo pomaga, ponieważ ptaki podchodziły, czy też podpływały na o połowę mniejszy dystans niż wtedy, kiedy ja miałem tą twarz niezakrytą. Tak samo kiedy podchodziłem, próbowałem podchodzić te zwierzęta, była taka sama sytuacja. Z odkrytą twarzą, panika, ucieczka. Tak już dwieście metrów i te ptaki uciekały. Jeżeli miałem twarz zakrytą, spokojnie podchodziłem na te trzydzieści, czasem bliżej metrów. Dlatego może to czasami dziwnie wygląda, ale mnie to nie interesuje, nawet jakby ktoś się tutaj pojawił, że ja wyglądam dziwnie. <laughs> Ważne, że zrobię zdjęcia. Zróbcie sobie kiedyś doświadczenie. Usiądźcie gdzieś, najpierw nie zamaskujcie twarzy i obserwujcie, jak zachowują się zwierzęta, a potem usiądźcie z zamaskowaną twarzą i zobaczycie różnicę w zachowaniu. Oczywiście nie mówimy tu o ptakach w mieście, gdzie one nie boją się i chodzą sobie pomiędzy ludźmi. Nie, mówimy o takich ptakach w troszeczkę bardziej dzikich warunkach. Ja tu cały czas też kombinuję <laughs> i przestawiam ten aparat na tej głowicy i próbuję właśnie operować tylko głowicą kulową, mieć zestaw tylko na głowicy kulowej i powiem Wam, że jak na razie <sighs> słabo się to sprawdza. Jest dużo problemów. Ten ciężki zestaw odkręca się z płytki. Jeżeli ja zdejmę zestaw z płytki, to automatycznie tutaj, przynajmniej przy tej głowicy, tu jest jedna, jeden taki cyngiel, pokrętło, blokada. O, już wiem, co spowodowało płochliwość. Bielika widzę. W każdym bądź razie, wracając do statywu, tu jest jedno pokrętło, przynajmniej w tej głowicy, które umożliwia, no widzicie, jak się aparat rusza? Nie podoba mi się to.
Słychać bielika. <laughs> To pokrętełko. Czekajcie, ustawię tą głowicę prosto. Także w teorii powinienem mieć aparat w ten sposób. I teoretycznie wszystko fajnie. Mogę sobie regulować. I właśnie tym pokrętłem mogę sobie zluzować oś obrotu tutaj. O, widzicie. O, widzicie. I balansować całym zestawem. A następnie sobie zablokować. Tak działa ta głowica akurat. Nie wszystkie mają taką możliwość. Oczywiście w poziomie też mogę sobie regulować i wszystko jest fajnie. Tylko patrzcie, to mi się odkręca. Jak zobaczcie, ta płytka, ta płytka cała się odkręciła. A jeżeli ja się tej płytki pozbędę, zdemontuję ją, to napotykam na kolejny problem. Dobra, płytka zdemontowana. Weźmiemy teraz moją płytkę długą, która posiada dwie śruby mocujące. Dzięki temu właśnie nie ma tego problemu, że ta płytka się obraca. Zapamiętajcie, jak będziecie kupować taki zestaw, czyli Nikkora pięćset milimetrów, to musicie mieć też płytkę, bo tu nie ma takiej płytki, którą można zamontować w tych głowicach. Dlatego do ciężkich obiektywów, do tele, nie kupujcie płytek z jedną śrubą, bo tam wam się będzie wszystko obracało. A ja widziałem, jest bardzo dużo płytek z tylko jedną śrubą. To nie jest dobre. Dobra, przekręcę zaraz, zaraz tą płytkę, ale leci bielik. Nieważne, a teraz o płytce. Heh. Gadu, gadu o płytce i bielik przeleciał, a teraz patrzcie. Gęsi. <laughs> Tak to właśnie jest. No kurczę, piękne barwy. Super to wszystko wygląda. Piękny bielik, ale daleko i prawie tyłem. Trudno, może będzie wracał. Dobra, aparat wrócił na statyw, płytka przykręcona. Bielik gdzieś tam usiadł na drzewie. Słychać go było przez chwilę.
Jeżeli siedzi, to na pewno mnie widzi. Ja tego ptaka w tej chwili nie widzę. Może jeszcze zrobi tutaj oblot i będzie polował. Wracając do płytki, po pierwsze, nie kupujcie płytki, która ma mocowanie tylko na jedną śrubę. Kupujcie podwójne. Nie kupcie płytki za krótkiej, bo jak będziecie mocować w głowicy, na przykład gimbalowej, to może się zdarzyć tak, że jak będzie ta płytka za krótka, to zabraknie Wam zakresu do regulacji i do balansu, do wypoziomowania zestawu. Zwłaszcza jak dojdzie Wam jeszcze tutaj na przykład telekonwerter, bo niektórzy stosują, ja też czasami stosuję telekonwerter. Ten zestaw się wydłuży i punkt ciężkości się zmieni. Dlatego płytka musi być dłuższa. A teraz wróćmy do zastosowania głowicy kulowej. Plus jest taki, że mniej dźwigamy. Minusem są właśnie wspomniane problemy z obsługą. Zaraz Wam pokażę. Wcześniej pokazywałem Wam z tą dodatkową, oryginalną płytką. Na jedną śrubkę odkręca się, o, już nawet sobie te gumki uszkodziłem. Ale to nic, wkleję je sobie. Załóżmy, że mamy tą długą płytkę. Chcemy używać tej głowicy i obracamy bokiem, tak jak niektórzy pokazują. No to jedziemy. Obracamy zestaw do boku i przynajmniej na moim statywie pojawia się problem. Pierwsza rzecz to ta nakrętka tutaj zaczyna mi haczyć o statyw. O, widzicie? To już mi się nie podoba. Spróbujmy teraz obrócić kulę w drugą stronę. Obracamy kulę w drugą stronę i napotykamy na kolejny problem. Druga śruba, która służy do odblokowywania tej dodatkowej osi, ta śruba jest bardzo przydatna i ta funkcja, na przykład do robienia panoram. Nie trzeba wtedy luzować tego głównego pokrętła, wystarczy tylko to i uzyskujemy ten ruch. O, właśnie ten ruch. Ale tutaj w tym przypadku i mojego statywu jest blokada. To przyciera. Mogę oczywiście kulę troszeczkę przesunąć i wtedy uzyskam tą przestrzeń, ale muszę bardzo mocno dokręcać kulę i mogę ją po prostu zniszczyć. Tak, krzykliwe zgadzają się ze mną. Nie niszczyć statywu. Niby to teraz się luźniej obraca, ale nadal nie jest to tak płynne jak głowica gimbalowa. To to są minusy takiego mocowania i na przykład do fotografowania ptaków w locie to niestety się nie sprawdzi. Być może inne modele głowic nie posiadające takich dodatkowych pokrętów nie będą stwarzały takich problemów. Jest jeszcze jedna sprawa. Ja zwykle preferuję fotografowanie ptaków, ptaków w locie bez użycia statywu, z ręki. Mam wtedy większą swobodę O wiele szybciej mogę zdecydować, w którym kierunku ja obiektyw skieruję. I na przykład jak się pojawi taki bielik niespodziewanie, to ja od razu jestem w stanie go namierzyć. Na statywie nie za bardzo mi się to udaje. Oczywiście jest to też kwestia wprawy. Jak ktoś cały czas używa statywu, to z pewnością poradzi sobie szybciej z czynnością namierzania tego ptaka niż ja. Dobra, jest znowu ten bielik. Jest panika, coś się dzieje. Jest szansa, że bielik zrobi dobrą robotę i nagoni mi te ptaki tutaj. Super. I tak jak wspomniałem, ja zakryłem twarz i widzę, że łabędzie, przynajmniej łabędzie się zbliżają. O, nie tylko łabędzie, gęsi zresztą też i kaczki. Czyli kamuflaż działa. Bielika to raczej się nie spodziewam bardzo blisko. Ale może jak jeszcze chwilę posiedzę, to on tutaj podleci. Niestety widzę, że zaczyna padać i robi się coraz ciemniej, więc wątpię, że zrobię mu jakieś zdjęcia w locie. Być może na dzisiaj po prostu zakończę fotografowanie. Tak, zdecydowanie zaczyna padać. No niestety. Nic nie szkodzi. Trzeba będzie przyjść tutaj innego dnia. I tak to właśnie jesienią bywa. Jest bielik, wrócił. Przed chwilą zrobił przelot nad terenem, a ta gałąź wyraźnie to jest jego czatownia. Widzę też drugiego bielika. Teraz nie mogę go wam pokazać. Szkoda, że pogoda taka fatalna. Ale może uda się zrobić jakieś zdjęcia. Ha, rewelacja. I właśnie do takich chwil opłaca się siedzieć nad wodą, <laughs> nawet kiedy pogoda jest niespecjalna. Przez chwilę miałem tego bielika naprawdę blisko, bo on w pierwszym momencie mnie nie zauważył. To jest dowód na to, że <laughs> zakrycie twarzy bardzo pomaga. Bielik był tak zajęty polowaniem, że podleciał, ja wiem, jakieś pięćdziesiąt metrów ode mnie i dopiero wtedy się zorientował i szybko zawrócił. I w tym momencie pożałowałem, że jednak zdecydowałem się dzisiaj próbować tą głowicę kulową, bo miałem właśnie zestaw na tej głowicy, a nie na moim gimbalu. O, poleciał. Jest szansa, że będzie polował.
Jak widzieliście w materiale, który przed chwilą Wam pokazałem, ta głowica nie za bardzo mi się sprawdziła, ponieważ ona jest fajna, ale ona jest fajna do jakichś krajobrazów. Ma tutaj dużo regulacji, ma możliwość osobnej regulacji osi do panoramowania. Jest fajna, ale do krajobrazów. Dlatego dzisiaj użyję innej głowicy, żeby mieć jakieś porównanie. Ta głowica jest dużo prostsza, ma po prostu regulację siły, z jaką blokujemy kulę. Tutaj ma blokadę osi poziomej i to wszystko. Żadnych innych wynalazków po bokach. Jak widzicie, aparat już zamontowałem w taki sposób, jak widziałem, że <laughs> można to zastosować. Tak więc z pozycji pionowej po zluzowaniu kuli opuściłem aparat do pozycji pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. Kula jest zluzowana. No i sprawdźmy, jak to teraz działa. Powiem Wam, że całkiem płynnie. Jest nieźle. Czyli da się. To się wszystko tutaj płynnie obraca. Nie ma żadnego problemu. Góra, dół też się da. W przypadku, kiedy potrzebujemy jakieś ujęcia w pionie, również nie ma problemu. Obracamy obiektyw w uchwycie i już możemy robić zdjęcia pionowe, również góra i dół. Jak widzicie, nic tutaj nie koliduje, ponieważ ta głowica nie ma żadnych dodatkowych dźwigni. Jest to prosty model, ale się sprawdza. <laughs> Jak więc widzieliście w trakcie moich krótkich testów, czasami to lepsze, bardziej hmm, wypasione, może być wrogiem dobrego, czyli prostej konstrukcji, bez żadnych udziwnień i dodatkowych wynalazków. No ja tą głowicę oczywiście <laughs> nie wyrzucę jej, będę używał do fotografowania krajobrazów, ale jak widzieliście wcześniej, no niestety w przypadku zastosowania z teleobiektywem ten model mi się nie sprawdzi. Za to taki prosty model jak najbardziej daje radę. I nie trzeba wydawać kasy na taką wypasioną głowicę gimbalową. Oczywiście jak ktoś bardzo chce posiadać taki sprzęt, to czemu nie? Ale może lepiej oszczędzić trochę kasy i nie wydawać na taką głowicę. Oszczędzić też trochę miejsca w plecaku i sobie trochę kilogramów do dźwigania. Zaoszczędzone pieniądze można wydać na jakieś inne <laughs> fotograficzne gadżety, niekoniecznie na taką głowicę. Jeśli ktoś już zdecyduje się, że pozostaje przy głowicy kulowej, To zwróćcie uwagę, że ta kula jest dosyć sporych rozmiarów, tak samo jak i ta. Ta głowica ma udźwig trzydzieści pięć kilo. Ta, którą mam zamontowaną na statywie, e, jeśli dobrze pamiętam, ona ma udźwig jakieś dwanaście kilo. I to właśnie też trzeba brać pod uwagę. Wagę swojego zestawu i wytrzymałość głowicy. A tak poza tym da się. <laughs> I kasa w kieszeni. Dziś techniczny filmik z praktycznym sprawdzeniem niektórych wiadomości, które można znaleźć w internecie, bo nie zawsze te wszystkie wieści to po prostu muszą być prawdą. Czasami no, producenci płacą ludziom za to, żeby polecali głowice gimbalowe konkretnej firmy, bo ta jest tylko jedyna, najlepsza na świecie i wypasiona. Niekoniecznie można też użyć jakiejś głowicy kulowej, niekoniecznie najnowszej. Ważne, żeby była odpowiednio wytrzymała. Nie wydawajcie niepotrzebnie kasy na <laughs> fotograficzne gadżety, kiedy nie jest to niezbędne. A jeszcze jedna rzecz, o której byłbym zapomniał. Problem z zastąpieniem takiej głowicy taką głowicą to jest zawsze ten punkt mocowania. Jak widzicie, ja tutaj mam dwie śruby, dwa punkty mocowania. I niestety nie każdy obiektyw posiada takie mocowania, bo niektóre obiektywy mają miejsce tylko na jedną śrubę. Ja mam tak w mojej Sigmie starej. I ten patent już mi się nie sprawdzi. Tak więc nie jest to rozwiązanie dla każdego. Ja jeszcze będę sprawdzał, jak kupię, czy w moim przypadku i w przypadku, kiedy ja dużo filmuję, nie lepiej jest użyć głowicy wideo. Taka głowica też ma regulowany opór, więc ten aparat nie będzie mi tam latał i być może takie rozwiązanie sprawdzi się bardziej dla mnie. To tyle na dziś, jeśli chodzi o <laughs> zastąpienie takiej głowicy gimbalowej prostą głowicą kulową. Ja teraz popatrzę sobie na zachodzące słońce, a my zobaczymy się niebawem w kolejnym odcinku Foto Zwiadu. Do zobaczenia, cześć!